Drugi rok z rzędu spółka Enea Operator poprawiła swoje wskaźniki niezawodności. Jeżeli porównamy rok do roku, w tej chwili w obszarze przerw nieplanowych poprawiliśmy się blisko o pół godziny. Nie jest to przypadek, a konsekwencja podjętych wcześniej działań. W dwa tysiące czternastym roku uruchomiliśmy program poprawy niezawodności ukierunkowany na inicjatywy w obszarze inwestycji, eksploatacji, również w zakresie wdrażania technik w technologii prac pod napięciem, ale również w zakresie inicjatyw obrazujących informacje o sieci, jak również informacje o przyczynach i skutkach awarii. W chwili obecnej nasze działania, które wcześniej były projektowe, już są typową działalnością operacyjną spółki. Należy również zaznaczyć, że w działalności dodatkowej kreujemy współpracę w zakresie montażu platform lęgowych na potrzeby rybołowów w kooperacji z Lasami Państwowymi. Całość prac, efektów, które robimy, możecie Państwo zobaczyć, zapoznać się z biuletynem branżowym przygotowanym przez Polskie Towarzystwo P T PiREE.